Hej wszystkim! Z tej strony Kate i dziś z lekkim opóźnieniem przybywam do Was z drugą częścią mojego tegorocznego Buzzwordathonu, tak więc jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszej części, to serdecznie zachęcam do jej nadrobienia, ponieważ tam również tłumaczę, czym Buzzwordathon w ogóle jest, ale tak w skrócie jest to wyzwanie czytelnicze, takie całoroczne, które na każdy miesiąc roku daje jakieś hasło kluczowe i musimy czytać książki z tym hasłem w tytule. No, tak w skrócie. A dziś chciałabym omówić książki z kwietnia, maja i czerwca, a nawet książek związanych z Disneyem dzisiaj nie zabraknie, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ale jeszcze zanim przejdziemy do ich omawiania, to chwilkę dla sponsora tego odcinka. DeAgostini po raz kolejny we współpracy z Disneyem stworzyło wyjątkową kolekcję, tym razem skierowaną do najmłodszych czytelników, czyli Disney Moi Pierwsi Przyjaciele. Jest to seria książek, która ma na celu wspieranie edukacji przedszkolnej i znajdziemy tutaj różne historyjki, które mają u dzieci rozwijać myślenie logiczno-matematyczne, umiejętności ruchowe, koordynację ruchową, a także umiejętności czytania oraz pisania. I oczywiście DeAgostini nie byłoby sobą, gdyby do książeczek nie dołączyło czegoś jeszcze. Tym razem mamy tutaj takie oto figurki. Do każdej opowieści mamy jakąś inną postać ze świata Disneya lub Pixara. I muszę przyznać, że gdy pierwszy raz widziałam materiały promocyjne, to byłam przekonana, że te figurki dotrą do mnie znacznie mniejsze. Spodziewałam się czegoś bardziej wielkości tych figurek, które były na przykład do audiobajek, albo nawet czegoś leciutko mniejszego. Choć w zasadzie w momencie, kiedy jest to skierowane do najmłodszych, to ma to sens, że figurki są większe. No i oczywiście zawsze tutaj do każdej historyjki jest dołączona postać, yy, która bardzo często przydaje się do tych historyjek, żeby je tutaj ubogacić, żeby u dzieci cały czas rozwijać te umiejętności ruchowe, żeby to nie było tylko takie zwykłe siedzenie z książką i czytanie, tylko żeby zawsze działo się coś więcej. Więc to z pewnością jest bardzo fajne. I na początek mamy tutaj zawsze historyjkę, a na końcu książki znajdziemy dodatkowe zadania dla dzieciaków, a także poradnik dla rodziców, w którym mamy dodatkowe porady, co z dzieckiem i z daną książką robić, żeby tutaj wykorzystać dwieście procent możliwości yy, i żeby tutaj nie rozwijać tylko tego umiejętności, tych umiejętności pisania, czytania, ale także ta koordynacja ruchowa, rytmika. No, jest to naprawdę pełen pakiet, yy, z którego dziecko na pewno wiele może się nauczyć. I tak jak widzicie, tutaj mamy umiejętności takie mm, społeczne, cześć i pa, a także liczenie, mamy tutaj cyferki, ale w każdej kolejnej książeczce znajdziemy też naukę na przykład literek, czy całej masy innych rzeczy. Może teraz uda mi się tutaj Wam wyświetlić listę Takich tematów przewodnich, które w tych książeczkach tak edukacyjnie możecie znaleźć. Tak więc jeśli macie swoje pociechy lub inne dzieci w swoim otoczeniu i zachęciłam Was do spróbowania tej kolekcji, to serdecznie zachęcam do zakupienia jej w prenumeracie, ponieważ do prenumeraty zawsze dostaje się dodatkowe prezenty, a przy zakupie do czwartego września do dziewiątej przesyłki dosyłany jest dodatkowy gratisowy prezent, czyli plecaczek, tak więc zawsze serdecznie zachęcam do kupowania właśnie w prenumeracie. Link do niej znajdziecie w opisie, a gdy już się zdecydujecie na zakup, to będę bardzo wdzięczna za wykorzystanie mojego kodu RandomLady, ponieważ wpisując go podczas dokonywania zakupu po prostu wspieracie mój kanał, więc z góry serdecznie Wam dziękuję. No i gdy już kupicie, dawajcie znać, jak dzieciakom te książeczki się spodobały, bo muszę przyznać, że ja mam lekką chrapkę na te figurki, ale chyba jednak mimo wszystko podaruję te książeczki wraz z figurkami mojej siostrzenicy, bo myślę, że jej na pewno ta kolekcja bardzo się spodoba. Tak więc ja bardzo serdecznie dziękuję DeAgostini za bycie sponsorem tego odcinka, a Wy, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania lub wątpliwości odnośnie kolekcji, to zapraszam bardzo serdecznie na ich stronę. Tam znajdziecie wszystkie odpowiedzi na swoje pytania, a my wracajmy do materiału. Tak więc zaczynając oczywiście od kwietnia, który był dla mnie zdecydowanie najbardziej łaskawy, jeśli chodzi o czas na czytanie książek, to mamy tutaj hasła związane z naturą, czyli ziemię, trawę, morze i tego typu hasła, które są tak bezpośrednio związane z naszą planetą Ziemią, bo w zeszłym roku były na przykład hasła związane z pogodą, no tutaj one nie były obejmowane niestety, również takie pogodowe czytałam, ale mamy tutaj tylko takie właśnie związane z naturą. I po pierwsze przeczytałam Bezgwiezdne Morze. Jest to dość trudna książka, powiem Wam szczerze, i jestem w stanie uwierzyć w to, że są ludzie, którzy ją absolutnie pokochają i będzie ich to najukochańsza książka, ale ja podczas jej czytania się troszeczkę męczyłam, jeśli mam być szczera, ponieważ jest to dość taka wymagająca powieść szkatułkowa, gdzie na samym początku bardzo długo trzeba w ogóle rozkminiać, o co chodzi w tym świecie przedstawionym. Chociaż no, mi z pewnością nie przypadło do gustu to, że tak naprawdę do końca książka nigdy nie tłumaczy, dlaczego pewne prawidła w tym świecie działają tak, a nie inaczej. Um, No jest to tak, no po prostu taka książka, do której trzeba mieć cierpliwość. To na pewno. Bo gdy dotarłam do końca, to czułam tylko zmęczenie, ale nie było najgorsze. Miała naprawdę dobre momenty, więc to jest takie cztery na pięć, yy, ale no raczej bym nie powtórzyła tej lektury, yy, chociaż kusi mnie, żeby przeczytać inne książki tej yy, autorki, ponieważ Cyrk Nocny chyba też jest od niej, jeśli dobrze kojarzę, więc może jeszcze mnie to skusi, ale jeśli chodzi o tą książkę, jest okej, ale po prostu mam wrażenie, że ta, tego typu fantastyka nie jest dla mnie. Po prostu. Ale książka okej.
Dalej Las Zaginionych, czyli z jakiegoś powodu książka, która chyba w kwietniu spodobała mi się <laughs> najbardziej, ponieważ dała mi takie cztery i pół na pięć. Jest to w zasadzie taki typowy kryminał, gdzie próbujemy odkryć, kto zabił, jednak tutaj jest to o tyle inne i specyficzne, że w teorii główny bohater cały czas wie, co tak naprawdę się wydarzyło, po czym się okazuje, że tak naprawdę to do końca nie wie, co się wydarzyło. I książka jest typowym takim kryminałem, kryminałem, jednak zakończenie mnie tak absolutnie rozwaliło i jest serio, ja nie wiem, czy ktokolwiek czytając tą książkę jest w stanie przewidzieć to, w jak bardzo przewrotny sposób ona się kończy, więc dla samego zakończenia warto przeczytać, chociaż całokształt w zasadzie jest taki dość przeciętny, jeśli chodzi o kryminały, ale nie żałuję dla samego zakończenia naprawdę. No, długo nie byłam w stanie, miałam nawet lekkiego kaca czytelniczego po tym zakończeniu, więc naprawdę spoko lektura i polecam. I na sam koniec książka, którą przeczytałam w papierze. Chociaż skłamałabym, gdybym powiedziała, że ona została przeze mnie w kwietniu przeczytana, bo w kwietniu ją zaczęłam właśnie, yy, żeby było to do tego wyzwania, ale tak naprawdę to dopiero co skończyłam ją czytać i przez to ten materiał jest taki troszeczkę spóźniony, ale Gdyby Ocean nosił twoje imię, to jest kolejna książka, której tak wiecie, nie jestem w stanie się nią zachwycać do samego końca i czekam na taką książkę, jeśli mam być szczera, którą się tak zachwycę i dam jej pięć na pięć, a nawet sześć na pięć. Um, ponieważ o ile temat tutaj y, poruszany jest naprawdę ważny i taki przemawiający do mnie, powiedzmy, ponieważ mamy tutaj Shirin, która jest um, muzułmanką, um, mieszka w Ameryce i jakby jej decyzją jest, żeby nosić hijab i cały czas po prostu zasłaniać swoje włosy chustą. No a mieszka niestety w miasteczku bardzo rasistowskim. Um, I pewnego dnia poznaje chłopaka, który ma gdzieś to, że ona jest jakiejś innej, innego pochodzenia, innej wiary, tylko po prostu chce z nią być. No i większość książki to jest taki bardzo powolny slow burn, gdzie on y, ją podrywa, a ona nie chce, bo ona mu zniszczy życie tym, że jest taka, a nie inna i w związku z tym, że ludzie nie tolerują jej, to zniszczą życie również jemu w związku z tym, że on z nią będzie. I dosłownie jakieś trzy czwarte książki to jest temat, wiem, że ty mi się podobasz i ja się podobam tobie, ale nie możemy być razem, bo, bo nie. I tak naprawdę sama, sama końcóweczka książki mam wrażenie, że jest na ten temat, który jest opisany z tyłu, nie? Więc książka całkiem okej, ale jak dla mnie Z- za dużo rzeczy ważnych dzieje się na samym, samym końcu i zupełnie nie starcza na nie czasu. I bardzo wiele rzeczy w ogóle nie jest wyjaśnionych, bo na przykład jest tutaj motyw tego, że gdyby rodzice głównej bohaterki dowiedzieli się, że ona w ogóle ma chłopaka albo w ogóle myśli o chłopakach, to zamknęliby ją w piwnicy, żeby już nigdy na żadnego chłopaka nie spojrzała. A w momencie, kiedy najprawdopodobniej między wierszami oni się w pewnym momencie dowiadują o tym, że ona tego chłopaka no ma, to w zasadzie w ogóle nie jest ten temat poruszany, już w ogóle do tego nie wracamy, więc jest tu parę takich rzeczy, których mi zabrakło. I chociaż temat jest ważny, to to, co mi tutaj zdecydowanie najbardziej przeszkadza, to styl. Ponieważ to, ta książka jest napisana możliwe, że celowo, tak jakby chciała również stylem podkreślić to, o jakiej nastolatce z problemami tutaj mówimy. Um, ponieważ no, ten styl wydaje mi się taki bardzo prostacki, z braku lepszego słowa, którego mogłabym tutaj użyć, ale jest taki no strasznie zwykły, prosty, jakby faktycznie tutaj po prostu nastolatka siadła i bezpośrednio, bez żadnej korekty pisała o swoich uczuciach. No, no, przez pół książki cierpiałam przez ten styl, potem się już po prostu przyzwyczaiłam, ale o ile książka jest naprawdę ciekawa przez to, o jakim temacie mówi, tak całokształt, styl i to, jak wolno się ten, to, to wszystko rozwija, no bardzo mi doskwierało, więc ogólnie spoko i polecam, jeśli tego typu tematyka Was interesuje. No ale ja bardzo się na tej książce zawiodłam, jak na to, jakie mm, słowa pochwały na jej temat słyszałam, więc jest ogólnie spoko, ale w dalszym ciągu to jest takie cztery na pięć. Cały kwiecień upłynął pod hasłem cztery na pięć, więc no, tyle jeśli chodzi o prawie kwiecień. I przechodząc do maja, który był bardzo ciężki, ponieważ tutaj udało mi się przeczytać jedną książkę z danego hasła, ponieważ tutaj mieliśmy every i wszystkie hasła, wszystkie słowa, które się z every łączą, czyli every, everything, everyone, everybody, coś tam. I tutaj starałam się albo szukać tytułów książek, które w oryginale po angielsku mają słowo every, albo po prostu które w polski, w polskim tytule po przetłumaczeniu na angielski miałyby to every, nie? W tym stylu. Udało mi się znaleźć całą jedną książkę, którą przeczytałam do końca, czyli Wszystko martwe, Every Dead Thing chyba się to nazywa po angielsku. I to jest bardzo trudna książka, którą ledwo udało mi się skończyć, ponieważ to jest typowa literatura z nurtu, która zaczyna się trzęsieniem ziemi, a potem napięcie tylko rośnie, ponieważ jest to kryminał, thriller, gdzie na początku um, głównego bohatera córka i żona zostają bardzo, bardzo brutalnie zamordowane i jest to bardzo dokładnie opisane, więc już na samym początku książki miałam takie: nie wiem, czy chcę to czytać, ale spróbuję. Um, I w zasadzie cała książka jest o tym, że główny bohater próbuje odkryć, kto zabił i dlaczego.
Ale jest zdecydowanie za długa i tam się pojawia zdecydowanie za dużo wątków, które są w sumie po nic, o niczym, nie prowadzące donikąd i są przy okazji do tej historii, ale w zasadzie to nie na temat. Za dużo jest tutaj wątków pobocznych, które są naprawdę zbędne. Więc no to zdecydowanie byłaby książka, przy której się męczyłam od początku do końca, no ale skończyłam dla zasady, żeby było do wyzwania. E, I nie lubię po prostu porzucać książek. Książka musi mnie bardzo, bardzo striggerować albo wymęczyć, żebym ją porzuciła w trakcie. Więc yy, dałam dwa na pięć. Nie polecam. Ale było to. Wydarzyło się. Przeczytałam. Yy, raczej po więcej <laughs> książek tego autora nie sięgnę, bo no, było to straszne. Yy, no ale yy, hasło odhaczone. I słuchajcie, czerwiec, czyli chyba to, na, na co wszyscy czekacie, ponieważ mamy tutaj powtórzone słowa, czyli tytuły książek, gdzie jakieś słowo powtarza się dwa lub więcej razy. I mamy lustereczko, lustereczko, czyli po angielsku mirror, mirror. Um, pierwsza mroczna opowieść, którą udało mi się skończyć i dotrwać do samego końca. I tutaj oczywiście chyba to, po co wszyscy przyszliście, czyli to nie byłby rant, jeśli skłamałabym, jeśli chciałabym powiedzieć, że to jest rant na mroczne opowieści lub mroczne baśnie wcześniej, um, ale no udało mi się skończyć Lustereczko, lustereczko, bo wcześniej, jeśli obserwujecie mojego Instagrama, to może wiecie, że Marzenia się spełniają. To jest książka, którą męczę już od dwóch lat z okazji każdego Spooktobera i w tym roku w okresie października, listopada również planuję do niej wrócić. Może w trzecim roku jej czytania uda mi się skończyć, bo teraz niestety jestem gdzieś w połowie. Myślałam, że jestem dalej. Ale no jest to książka, którą bardzo bym chciała pewnego dnia skończyć, żeby sobie na nią ponarzekać, jak już będę mogła narzekać na całokształt. I kiedyś zaczęłam również dawno, dawno temu we śnie. W sumie jak teraz o tym myślę, to ta książka też by się nadawała do hasła w tym miesiącu, ale nieważne. I to jest książka, którą kiedyś zaczęłam i w zasadzie mnie w ogóle nie kupuje to, w jaki sposób tutaj ta, ten retelling próbuje być przeprowadzony, ponieważ ta książka dzieje się jakby w głowie y, Aurory, która śpi. Y, I Maleficent jest tutaj jej dobrą wróżką chrzestną, która zajęła się nią po tym, jak jej rodzice okazali się źli. Jest to dziwne. No i tą książkę też kiedyś zaczęłam, może kiedyś uda mi się ją skończyć. Więc ogólnie mroczne baśnie, mroczne opowieści to są ogólnie książki, które w tym momencie są u mnie raczej ciężkim tematem, że zaczynam i nie jestem w stanie skończyć, bo po prostu żadna z nich mnie nie porywa.
Lustereczko, lustereczko! Udało mi się zakończyć, ale mam wrażenie, że dlatego, że to nie do końca jest retelling i nie do końca jest taka mroczna opowieść, którą chce być cała ta seria książek i może dlatego, ponieważ tak naprawdę to, to jest dokładnie ta sama historia, którą znamy z animacji, em, tylko troszeczkę bardziej rozbudowana, że wszystkie sceny są tutaj troszkę bardziej przyciągnięte, pojawiają się w nich dłuższe dialogi, em, dowiadujemy się trochę więcej rzeczy o bohaterach, ale tak naprawdę początek jest kropka w kropkę dokładnie tym, co się dzieje w animacji. Później to zmierza troszeczkę w innym kierunku e, i jakby tym hasłem mrocznej opowieści, tym takim twistem, który tutaj mamy, jest to, że co by było, gdyby zła królowa otruła księcia. I faktycznie w pierwszym rozdziale, który równocześnie jest ostatnim, mamy wątek tego, że to książę został otruty jabłkiem przez złą królową i co w związku z tym. I taki lekki spoiler, to faktycznie pojawia się na początku książki, żeby być takim cliffhangerem. I to się pojawia na samym końcu książki i nie ma żadnego znaczenia dla fabuły. Uwierzcie mi, żadnego. To się dzieje na końcu i w zasadzie ten wątek nie jest... do niczego nie doprowadza to, że on jest nagle otruty i nic z tego nie wynika, że on został otruty, naprawdę. Um, I jedyna rzecz, która jest naprawdę dobra w tej książce i myślę, że tutaj zawiódł marketing, bo gdyby ta książka była reklamowana tym, co w niej jest najlepsze, to byłaby bardziej doceniana, mam wrażenie, ponieważ tutaj połowa książki jest opowiadana z perspektywy złej królowej, która tutaj nazywa się Ingrid. Um, takie nadano jej imię i w ogóle jest ona tutaj ciotką Śnieżki, ponieważ jest siostrą jej matki, która zmarła. No i oczywiście powolutku odkrywamy, jak zmarła, czemu zmarła i co tam kiedyś się wydarzyło um, w czasach, które się dzieją przed animacją, że tak to ujmę. I to jest totalnie najjaśniejszy punkt tej książki. I wszystko, co było opisywane z, pe- z perspektywy Ingrid, tak mega mi się podobało, że naprawdę dla samej Ingrid myślę, że warto tą książkę przeczytać, ponieważ jej cała historia jest opowiedziana od jej najmłodszych lat, kiedy była jeszcze małą dziewczynką i jak to się stało, że w ogóle uciekły z domu, jak to się stało, że no, jej siostra w pewnym momencie została królową, matką Śnieżki i tak dalej. To jest naprawdę bardzo ciekawy motyw, który niestety został zmarnowany na sam koniec i w zasadzie nic ostatecznie z tego nie wynika, ale to, jaką postacią tutaj zła królowa jest i to, jak przedstawiane jest jej takie popadanie w szaleństwo w związku z kontaktem z, z zwierciadłem, to jest naprawdę świetna rzecz. Więc pod tym kątem, pod kątem no, bycia opowieścią po prostu o złoczyńcy. Umówmy się, to jest książka, która bardziej by pasowała do książek w stylu No wiecie, były to takie z Maleficent, chyba z Urszulą, była taka seria książek po prostu o złoczyńcach, z ich perspektywy. To powinno być totalnie tym i to w ogóle nie pasuje do mrocznych opowieści, bo zdecydowanie no, pierwsze skrzypce gra tutaj właśnie ta perspektywa Złej Królowej i myślę, że nawet perspektywę Śnieżki można by z tej książki wyrzucić i byłaby nawet może wtedy lepsza, bo wszystkie wątki z krasnoludkami na przykład są tutaj takie, że ja mam takie, dobra, skipujmy to, lećmy, wracajmy do Ingrid. Um, I wątek Ingrid naprawdę jest bardzo ciekawy, chociaż kończy się w dość takim w sposób, który mnie zawiódł. Więc zakończenie mi się nie podobało, ale naprawdę dla Ingrid przetrwałam, skończyłam i nawet dla niej polecam, ponieważ nie jest to książka najgorsza, ale teraz tutaj w tym miejscu pytanie do Was, jeśli czytaliście którąkolwiek z mrocznych opowieści, albo wszystkie, albo jedną, cokolwiek. Czy czytaliście którąś, którą naprawdę chcielibyście mi polecić, która jest naprawdę dobrą książką waszym zdaniem? No bo moje zdanie na temat trzech już znacie. Nie wiem, no bo ja generalnie mam całą tą serię, nie? W domu, tylko mam problem z tym, żeby się za nią zabrać, bo no co za nią sięgam, to się od niej odbijam. Ale to jest ciekawa pozycja, tylko pociągnięta trochę w złą stronę, mam wrażenie. Ale poleciłabym ją, chociaż no tak patrząc na wszystkie za i przeciw, to ostatecznie dałam jej trzy na pięć, więc no to nie jest książka idealna, ale serio wszystkie wątki Ingrid są takie, że no myślę, że warto. Warto. I książka, którą jeszcze planowałam przeczytać, ale mi się nie udało, to jest Ponad Wszystko, czyli po angielsku Everything, Everything, czyli tytuł, który pasowałby tutaj i do maja, i do czerwca, ponieważ mamy i słowo every, i mamy hasło, które się powtarza. To jest jedna z moich najukochańszych książek ever i chciałam po prostu ją do tego wyzwania powtórzyć i przeczytać jeszcze raz. Niestety nie starczyło mi na nią czasu, więc nie jestem w stanie o niej powiedzieć jakby... Nie wiem, czy gdybym przeczytała ją teraz jeszcze raz, to spodobałaby mi się tak bardzo, jak spodobało mi się kiedyś. No ale kiedyś była moim naprawdę absolutnie najukochańszym tomem w całym moim domu, ponieważ mi się bardzo podoba to, jak ta książka jest napisana, w jakiej formie. Ponieważ tutaj mamy bardzo krótkie rozdziały, tutaj mamy bardzo dużo ilustracji i ta książka jest bardziej takim dziennikiem głównej bohaterki niż książką, mam wrażenie, ale no, bardzo ją lubię za to, czym jest. Może niekoniecznie za tą, jaką jest książką, tylko po prostu to, jakim tworem jest samym w sobie. Bardzo lubię, więc w tym miejscu chciałabym ją Wam bardzo polecić. I w związku z majem, i w związku z czerwcem. Ale tak naprawdę to no, ciężko mi powiedzieć, czy gdybym ją powtórzyła, to zachwyciłoby mnie drugi raz tak samo. Więc ogólnie planuję w wolnej chwili ją powtórzyć.
I może jak mi się to uda, to Wam o tym wspomnę na moim Instagramie, więc w tym miejscu bardzo serdecznie zachęcam, żeby wpaść na mojego Instagrama, ponieważ tam staram się o książkach mówić trochę więcej. Czasem mam na to czas, czasem nie mam, ale ogólnie no, o książkach zawsze tam robię jakieś podsumowania miesięczne na przykład, czy coś takiego, więc jeśli chcecie więcej tematów książkowych, to zapraszam na Instagrama, może czasem coś w tym temacie znajdziecie. Jeśli uda mi się powtórzyć ponad wszystko, to na pewno na Instagramie dam Wam znać, czy dalej zachwyca mnie tak samo. Ale no, nagadałam się, mam wrażenie, że było to trochę chaotyczne i szczególnie w temacie lustereczko, lustereczko, bardzo się powtarzałam w pewnym momencie, ale tytuł zobowiązuje. <laughs> Więc no, ogólnie mm, wiem, że w tym miejscu ten temat mrocznych opowieści jest dla Was pewnie najciekawszy i przypuszczam, że wrzuciłam go do tytułu. Um, dawajcie znać, bo ja naprawdę jestem ciekawa, czy cała ta seria jest na podobnym poziomie i nic mnie tutaj nie zachwyci, czy może jest jakaś perełka, po którą naprawdę warto sięgnąć. E, jestem ciekawa. Jakby te książki mam, więc jestem w stanie po nie sięgnąć, jestem w stanie je przeczytać, tylko pytanie, czy warto, nie? Bo to, gdyby miało inny tytuł, gdyby może się reklamowało czymś innym, to bym była zainteresowana i sięgnęłabym szybciej. E, no. A póki co to tyle, jeśli chodzi o te trzy miesiące, tak więc ym, jeśli bierzecie udział również w tym wyzwaniu, to chwalcie się swoimi postępami w komentarzach. Jeśli nie bierzecie udziału w tym wyzwaniu, ale ostatnio przeczytaliście jakąś fajną książkę, którą chcecie polecić, to również piszcie, piszcie w komentarzach, ogólnie dzielmy się tutaj tematami, tematami książkowymi i jakimiś dobrymi lekturami, po które warto sięgnąć, bo naprawdę powiem Wam, jestem z siebie dumna, ile w papierze udało mi się przeczytać przez te ostatnie trzy miesiące. Bo może te książki to nie jest dużo, ale dla mnie to jest naprawdę dużo, jak na to, że wszystkie pozostałe to oczywiście były audiobooki. No, ale bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Już się nie mogę czeka- doczekać kolejnego Buzzwordathonu. Eee, dziękuję bardzo serdecznie patronom za wspieranie tego kanału. No i do następnego, niekoniecznie książkowego, ale jakiegoś tematu, ale oczywiście Buzzwordathon wraca już za niecałe trzy miesiące, tak więc do następnego. Pa, pa!